Raindrop, drop top, top, smoking, no cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah.
Dobra, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kruszec. A to jest, tak, kolejny odcinek z PSP, tak, z Minecraft oczywiście. No i co będziemy robić? No oczywiście coś tam w domku będziemy robić, coś tam ulepszać, to na pewno, ale powiem wam jedno. Tak, mam nareszcie kartę dźwiękową i pewnie lepiej mnie słyszycie, szumu nie ma. To jest bardzo dobre wieści, oczywiście. I można powiedzieć, że też karta dźwiękowa ma taką funkcję, że można też zmieniać głosy. No cóż, ale to będzie nawet potrzebne do prawdziwej historii. Jak wiadomo, Minecraft Prawdziwa Historia będzie odcinek na pewno. Jeszcze nie wiem, czy w weekend, ale może w następny tydzień zobaczymy. Zobaczymy, jak zgram tego. Oczywiście przygotowujemy się do tego, już scenariusz mamy. Ale dobra, bez żadnego tego pidolenia musimy grać dalej. Piracki system, żeby działał Minecraft, bo tak to Minecrafta nie odpalicie, pomimo że już włożycie tam do folderu PSP, potem game i tam wkładacie folder Minecraft PSP, coś tam pisze, nie wiem, to zależy. I co można powiedzieć, no cieszę się z tego mikrofonu, dzisiaj dostałem, naprawdę, naprawdę się udało. Kurde, nie pamiętam, jak się sterowało. Dobra, już pamiętam. Kurde, myślicie, że zapomniałem, nie? No oczywiście, że mam. To ten sam mikrofon, ale karta dźwiękowa Creative Sound Blaster XG1. Tak, nie będzie już ścinało, bo jak była jeszcze tam miałem od kolegi też kartę dźwiękową, ale tak działało do tego mikrofonu, tak gówniano, że w 10. odcinku tak ścinało, ale i tak ludzie oglądali, to cieszę się. Oczywiście będę dalej nagrywał, spokojnie. Jestem z powrotem, ludzie. Dobra, wracam na stare śmieci. O, węgiel. Czekajcie, oby mi się nie zacinało. Niestety. Więc skończyłem tak, że 70-80% ludzi ogląda mnie, ale nie subskrybuje mnie, więc proszę was, żebyście mnie zasubskrybowali mnie i dali łapkę w górę i dzwoneczek, bo to daje mi, wiecie no, motywację tam do tworzenia nowych filmów i tak dalej. No i właśnie tutaj gravel mieliśmy z tym problem.
Więc proszę was, naprawdę zasubskrybujcie, przecież to przecież nie kosztuje jak... Przecież nie kosztuje jak naciśniecie przez chwilę. A może kilka razy klikniecie, bo jeszcze to na pełnym ekranie oglądacie. Co ma być na kanale? No tak. No na pewno Minecraft. Czekajcie, ja chyba mówiłem? No może mówiłem. Ale powiem jeszcze raz. Moja prawdziwa historia już na pewno. Coś z CS, GTA, Garry's Mod, coś tam. Jeszcze mam tutaj sporo gier, więc pewnie jest po prostu zapas na kanał. W ogóle nie wiem, ile to będzie subów. Ja mam prawie 7 dych, więc nie wiem. Może wiosną będziemy mieli 100 subskrybentów. No ja myślę. No i co, proszę państwa? Kurde. Nie no. Jezus. Nie wiem, czy chcecie zwykły Minecraft? Napiszcie w komentarzach, no. Może wrzucę coś takiego, że pokażę wam mój stary świat w Minecrafcie. Tak, bardzo stary. Oczywiście. Kiedy w ogóle grałem. Serio? Jeszcze schodzi? Ja nie mogę naprawdę. No nareszcie ziemia. Jest gites. Ty! Ale ten kopie szybko. A, kurde. I pewnie myślicie, że jestem w czarnej dupie. Nie, jednak nie. Tam, gdzie pochodnie, to tutaj jest moja chata. O tak. Zdziwiliście się, nie? No. Dobra. Dobra, muszę coś tam w domku zrobić. Znowu owca? Jezu! Nie zauważyłem creepera. Fuck. Jak to dziwnie. Dobrze, że domku nie rozwaliło. Jezus Marii. Dobrze, że miałem pełno życia. Bo ja bym już zginął i byłby koniec gry. Ja nie mogę. Jeszcze pierwszej śmierci nie było, no. A ja przecież gram specjalnie dla was, no. Co wy nie myślicie? Dobra. A nie, a tam pozbierałem wszystko?
Nie, tam coś zostało. Ała! Dobra, czekajcie, muszę zapisać. Dobra, jestem. Dobra, no. I znowu to samo. Dobra, z jakiego materiału zrobić? Nie no, myślę, że z kobla bardziej.
No i co? Jest podłoga. No, widzicie, ale jest. Dobra, muszę dorobić jeszcze dwa piece. No i dobrze. Dobra. Kurde. Musiałem mikrofon przestawić. A tu mam jeden piec. O Chryste. Z jednym diamentem byłem tylko. No niestety. A skrzynki, skrzynki, tak, skrzynki. Skrzynki. O Jezu, mało drewna, kurde. Mało drewna, pomocy. Nie łączy się. Dziwne. A ja mam ten... O, mam ten... wełnę. Spróbuję zrobić obraz. Nie, nie da się. Szlak. Skoro nie ma, to jak to zrobić? A ja spróbuję może nożyczki zrobić. O, są nożyczki. Muszę znaleźć owce. A może dynię wezmę. O, może dynia się przyda. Chyba tak. No nie, no kurde, no. No nic. Zaraz koniec odcinka. Dobra. Dobra, to może pójdę, co nie? Ale dobra. Subskrybujcie, komentujcie, łapka w górę, dzwoneczek. Ja idę do domu, bo zaraz zombie mnie zje i do zobaczenia w kolejnym odcinku Minecrafta na PSP. W następnym odcinku będziemy polować. Na razie.